Jestem na siebie trochę zła. Na początku tego wyzwania tak dobrze mi szło. Wypracowałam sobie zdrowe nawyki. Przyzwyczaiłam się do wstawania o siódmej rano. A teraz ostatnio mam wrażenie, że dałam sobie za dużo luzu przez tą przeprowadzkę. I znowu jest mi ciężko wstawać o siódmej. To już kolejny dzień z rzędu, kiedy wstałam chwilę przed rozpoczęciem pracy. Minął już czterdziesty trzeci dzień wyzwania. I to naprawdę jest codzienne wyzwanie i codzienna walka. I przez cały czas trzeba pielęgnować te nawyki i walczyć z pokusami. Zostało lekko ponad dwadzieścia dni wyzwania i obiecuję wam, że dam z siebie jeszcze więcej i dotrwam do końca. Może w poniedziałek nie poszłam rano na spacer, ale za to nadrobiłam kroki na zajęciach zumby na siłce. I muszę wam powiedzieć, że słabe były te zajęcia. Trochę dziwne kroki, stara muzyka. No i serio nie dziwi mnie to, że na takie zajęcia chodzą same starsze kobiety. Ja chyba serio muszę zostać instruktorką zumby, żeby pokazać im, jak to powinno wyglądać. Pewnie jeszcze pójdę kilka razy, żeby dać im szansę, ale słabo to widzę. Po treningu poszłam jeszcze do sklepu, zrobiłam małe zakupy, wzięłam prysznic i w salonie na oknie pojawił się kalendarz adwentowy, który Travis przygotował dla mnie. Oczywiście od razu otworzyliśmy swoje paczuszki. Moja była naprawdę spora, bo dostałam żel pod prysznic, klamrę do włosów, czekoladki i jeszcze herbatkę. No naprawdę Travis się postarał. Na kolację odgrzałam resztki po kolacji z niedzieli, które zapakowała nam Travisa mama. Do tego jeszcze dodałam frytki z batatów. Mimo że to była kolacja z poprzedniego dnia, to i tak bardzo nam to smakowało. Wypiłam herbatę i na koniec dnia oczywiście zrobiłam skincare. W łazience cały czas mamy bałagan i wszystko leży na blacie. Muszę zamówić jakąś szafeczkę i to wszystko ładnie poukładać. Przy okazji oczywiście dla was to nagram. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam oglądać takie sprzątające TikToki i sama też bym chciała coś takiego nagrać. Pa!